Witam, witam drogie rybki. No i mamy listopad i wszystkich świętych. Chcę Wam życzyć mile spędzonych chwil i Happy Halloween. No, dziękuję Wam wszystkim za to, że ze mną jesteście, że mnie oglądacie, że mnie subskrybujecie. A dla tych, którzy jeszcze mnie nie zaprenumerowali czy subskrybowali, to proszę to zrobić i mnie polubić z paluszkiem do góry. Moi drodzy, jeżeli chcecie mieć przeze mnie postawione karty prywatnie, to proszę wejść na moją stronę internetową i w pierwszym rzędzie zapłacić, tak żebym Was mogła nanieść na listę oczekujących. A jak dostanę zapłatę, to się po prostu z Wami skontaktuję w przeciągu trzech do siedmiu dni. Moi drodzy, oczywiście wszystkie namiary są pod każdym wideo. Jest mój e-mail i moja strona internetowa. No, moi drodzy, zaczynamy, moje rybki, na listopad. Pierwszą waszą kartą jest piątka pentakli. No, widać najwyraźniej, że się czegoś obawiacie. Obawiacie się, że nie może, że możecie nie podołać, że zabraknie wam pieniędzy, że znajdziecie się na ulicy, a, ale raczej bym wygoniła takie obawy z waszej głowy, bo z tyłu macie kościół, czyli macie wsparcie w siłach wyższych, także nie macie się czego po prostu obawiać. No i w tym wypadku możecie działać jak król pentakli, czyli będziecie pewni tego, co robicie, co chcecie osiągnąć. Dla tych z kolei, którzy a, szukają jakiegoś wsparcia finansowego, czy też, bo to może reprezentować równie dobrze kogoś, kto ma do czynienia z pieniążkami w sekcie finansowej może pracować. A koziorożec, byk panna albo koziorożec. I jeżeli chcecie się postarać o jakąś pożyczkę, to jak najbardziej. A ta osoba może Wam pomóc. Niemniej jednak to jest też osoba, a ta osoba może być z Waszego bliskiego otoczenia po czterdziestym piątym roku życia i wzwyż. Osoba bardzo To, co posiada, po prostu zawdzięcza sobie. Jest bardzo pomocna i jeżeli potrzebujecie jakiegoś wsparcia, czy to finansowego, czy też a, porady, to ona Wam może udzielić, po prostu poprowadzi Was dalej. I ale w pewnym momencie resztę będziecie musieli po prostu sami dokończyć. Także z kolei jeżeli szukacie pracy, to może być Wasz właśnie boss, czy też bossowa, bo są to rozłożenia generalne, ogólnikowe, więc nie wszystkie rybki będą przechodzić to samo, moi drodzy. W każdym bądź razie nie macie się czego obawiać, bo te pieniążki będą, widzę po kartach i tak jak powiedziałam, zaświeci Wam słońce. Jeżeli macie coś w zanadrzu, to finansowo będziecie tutaj bardzo dobrze stać. Słońce Wam zaświeci. Dowiecie się, możecie się dowiedzieć też o narodzinach dziecka, czy też dzieci. Jednym słowem macie na swojej drodze słońce, które Wam świeci, bez względu na to, co byście nie chcieli zrobić, czy a, dokończyć jakąś sytuację, czy też a, znaleźć pracę, kupić dom, a, zrealizować swoje plany. Słońce Wam będzie świeciło przez dłuższy okres czasu, bo to jest mm, karta dużych arkan, ok? Także nie macie się czego obawiać. Listopad i grudzień będzie dla Was owocnym miesiącem. A mimo że to jest na listopad, ponieważ mamy kartę Słońca, to jest karta dużych arkan, to może się po prostu przeciągnąć na dalszy miesiąc. No i oczywiście mamy <clears throat> dziewiątkę pentakli, kartę spełnionych życzeń, moje drogie rybki. A dążycie do tego, aby mieć to, czego pragniecie i chcecie, co Wam się praktycznie spełni, a to może się właśnie tyczyć zarówno Was osobiście, możecie działać taką energią, albo też kogoś z Waszego bliskiego otoczenia. To może być osoba też spod znaku byk, panna albo koziorożec. Jednym słowem, a nie macie się czego obawiać. Co mieliście w zanadrzu do zrobienia, plany jakieś, to Wam po prostu wyjdzie.
A przy tym macie słońce, które wam świeci. To jest niesamowita karta dużych arkan, także nie macie się czego obawiać. A wszystko będzie do końca tego roku szło jak z płatka. Możecie nawet um, dostać jakieś pieniążki, na które w ogóle nie liczyliście. W każdym bądź razie a samowystarczalność jest tutaj waszym takim mottem, a właśnie motto na healing, uzdrowienie, czyli to jest wasze motto na listopad. Uzdrowić się, uzdrowić swoją sytuację, uzdrowić swoje zdrowie, uzdrowić swoją, swoje emocje, a związki. Także to się może tyczyć po prostu każdej sytuacji w waszym życiu. Ok? No, kartę macie ładną. Nie mam zastrzeżeń. Tym bardziej, że właśnie tu pod spodem mamy asa kijów, też początek e, czegoś nowego. No, dowiecie się pewnie tutaj o, że ktoś może a, urodzić dziecko. Może to być tak samo i narodziny waszego nowego życia czy nowego projektu. Ok? Nowe życie, nowa praca. Także y, te obawy, które były na początku, znikną całkowicie, bo dzięki temu, że macie właśnie słońce i asa, asa mm, kijów, to jest początek czegoś pięknego i dobrego. Ok? Także narodzin nowego projektu, nowej pracy, nowego życia. Um, jest wiele możliwości, które Wam po prostu wyjdą. Czy to są a, sytuacje związane z Waszym życiem, czy też <clears throat> z życiem kogoś z Waszego otoczenia, bo też tak może być i Wy możecie być tym czynnikiem, a, który napędzi to, tą całą sytuację, aby pobrnąć do przodu. Ok? <clears throat> Zabawa. Numer czternaście. Zapamiętajcie. Ukochany, nastał czas, by na chwilę odłożyć pracę na bok.
Nie martw się, dopilnujemy, żeby wszystkie twoje zobowiązania zostały wypełnione. Zabawa, wesołość i śmiech doda- dodają ci wigoru, więc wrócisz do pracy ze świeżym spojrzeniem i wzmożoną energią. A to zwłaszcza się tyczy tych rybek, które po prostu są przepracowane. Czyli dajcie sobie czas na zabawę. No i numer czternaście będzie odgrywał tutaj ważną rolę, czyli możecie otworzyć książkę na czternastej stronie, coś będzie rezonować. Może zostaniecie czternastego zaproszeni na jakąś uroczystość, co wskazuje nawet karta, bawić się trzeba. No i oczywiście numer cztery, sprawa przyciągania, czyli cztery i czternaście to są liczby, które Wam mogą towarzyszyć w miesiącu listopadzie. Ok, możecie zostać zaproszeni czwartego albo dostaniecie jakąś dobrą wiadomość czwartego. Um, albo wejdziecie w klatkę numer cztery, czy dom numer cztery, czy też będziecie e, pracować od czwartego, czy do czwartej. No, różne są po prostu sytuacje. Osiąganie sukcesu jest moim natura- naturalnym prawem. Proszę bardzo. Także macie w sumie bardzo, bardzo ładną tą kartę na miesiąc listopad, moje drogie rybki. No i to by było tyle na miesiąc listopad. Wspaniałych zaduszek i happy Halloween i niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążacie. I zawsze je pytajcie i proście, a będzie Wam dane. Do widzenia.